Ja jestem ambasadorką akcji Dotykam, Wygrywam od pierwszej edycji i już chyba sama nie zliczę, ile to lat. Cholernie ważna akcja. Te polskie statystyki są wciąż zatrważające. My ciągle jesteśmy w ogonie Europy, jeśli chodzi o wczesne wykrywanie raka piersi. Jeśli chodzi o umieralność na raka piersi, jesteśmy niestety w czubie. Więc to trzeba zmienić, tak? To medycyna tak poszła do przodu. Na litość boską, to, że my robimy samobadanie piersi, może nam uratować nie tylko zdrowie, ale też życie, więc dlaczego tego nie robić? Bardzo ważna akcja, podpisuję się jedną i drugą łapą i jedną i drugą łapą robię samobadanie. Edukujemy się i po to też są takie akcje. Fundacja Izy robi mnóstwo akcji w szkołach, podgadanki w szkołach, prezentacje, jak samobadać piersi. Ta świadomość jest coraz większa, my musimy nad tym pracować. Zdecydowanie więcej kobiet dzisiaj robi samobadanie piersi niż, nie wiem, koleżanek mojej mamy, tak? Więc to się na pewno bardzo zmieniło. Na szczęście odpukać w puste. My nie mamy takich historii w mojej najbliższej rodzinie i oby tak pozostało. Ja pamiętam, mam natomiast takie historie, niektóre się zakończyły tragicznie wśród moich najbliższych przyjaciółek. I pamiętam jedną historię z Justyną, która zachorowała niestety na raka i zadzwoniła do mnie po wizycie u lekarza i mówi mi, lekarz się uśmiechnął i powiedział, co, chciałaby pani usłyszeć, że to geny, muszę panią zmartwić, geny to jest tyle, a pani sobie sama na to zapracowała. Więc jeśli możemy same sobie zapracować na raka, to możemy też same zadbać o to, żeby rak się nie pojawił, a jak się pojawi, żeby został wcześniej wykryty.